Witam na moim pierwszym zlocie jacht klubu Oldtimer. Są same oldtimerowe jednostki, same stare e, jachty z duszą. E, wszystkie jednostki mają swoją duszę i zaraz Wam wszystkie pokażę.
Time is a killer, and I'm with her once again. Blind, I was blinded, and I don't see once again.
Cześć, witam Was na pierwszym moim zlocie żeglarskim e, klubu żeglarskiego JachtOldtimer. To jest dwudziesta pierwsza edycja już tego zlotu. Spotykają się tutaj e, fani fajnych, starych łódek z klasą, z duszą, e, które są utrzymywane z pełnym sercem i z pełnym poświęceniem. Niełatwo jest utrzymać takie drewniane jachty w takim dobrym stanie jak tutaj. To jest niepowtarzalna, niepowtarzalna sytuacja, żeby zobaczyć tyle e, takich fajnych, starych łódek w jednym miejscu. E, specjalnie na tą okazję przypłynąłem tutaj z Opola e, aż do Giżycka po to, żeby zobaczyć to na własne oczy, poczuć ten klimat i pokazać Wam to. Atmosfera jest wspaniała, sami fajni ludzie, dużo różnych poglądów, myśli, można powymieniać się e, sposobami na rozwiązania techniczne na jachtach, e, sposobami jak utrzymywać te jachty, e, żeby były w dobrej kondycji. No i opowieści o tej wspólnej pasji żeglarskiej, którą mamy.
Właśnie widzimy przygotowywanie się do regat. Wszyscy się szykują. Pereput gotowy. Będziemy płynąć na Genui. Fajny wiatr. Będziemy szli baksztagiem. Później będziemy halsować pod wiatr, zmienimy na foczka. A kto wygra, to się okaże, więc zobaczymy. Wszyscy gotowi do regat, więc startujemy.
Time is a killer, and I'm with her once again. Blind, I was blinded, and I don't see once again. Let the beat drop.
No i zlot dobiegł końca. Regaty to istne szaleństwo, ale też przyjacielska, koleżeńska rozrywka.
Nam udało się zdobyć piętnaste miejsce na dwadzieścia. Jak się okazało, pereput nie jest aż taki szybki, ale to po części też nasza wina, bo a w zasadzie moja, bo przekombinowałem z żaglami. Płynąłem z wiatrem, chciałem postawić na spinakera, ale jednak trasa była zbyt krótka i zanim go postawiłem, to już musiałem zrobić zwrot i płynąć pod wiatr, więc straciłem na tym przekładaniu żagli dużo czasu, ale jest nauczka na przyszłość. Ale i tak chodziło bardziej o to, o taką właśnie koleżeńską rozrywkę. Wygrała Makrela, której załoga jachtu Makrela, której bardzo serdecznie gratuluję i chciałem ich pozdrowić. Super atmosfera, dużo imprez, dużo szant, dużo śpiewania, dużo alkoholu, no i dużo łódek utrzymywanych z pasją. I piękna pogoda, która dopisywała nam cały czas. W zasadzie dla żeglarzy nie ma złej pogody, jeżeli tylko wieje. Czas kończyć zlot. Zapraszam wszystkich fanów e, jachtów na następny zlot, który jeszcze nie wiadomo kiedy się odbędzie, ale prawdopodobnie na wiosnę, a później drugi na jesień, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planami. Informacje będą wrzucane na pewno na e, Jacht Club Oldtimer na Facebooku. E, Możecie sobie sprawdzić i, i śledzić. Więc serdecznie zapraszam, polecam i, i do zobaczenia.